Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale przyszedł czas na recenzję trzeciego już zestawu Cobi na moim kanale. Jest to Afrika Korps, czyli opakowanie, w którym znajdziemy aż trzech żołnierzy właśnie Afrika Korps. Mamy tu też opisane ich bronie, numer katalogowy, czyli 2034. Z tego co wiem, to jest numer katalogowy, jeszcze nikt się do tego nie przyczepił w komentarzach, więc właśnie tak to mówię. 26 elementów, w tym 3 figurki, Historical Collection, oczywiście tutaj jakieś oznaczenia oraz napis, że są aż 3 płyteczki w opakowaniu. Już się do tego przekonałem, bo już otworzyłem samo opakowanie. Druga wojna światowa, no i cóż, ja myślę, że możemy już wstawić intro, bo chyba się za bardzo rozgadałem, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Tak naprawdę to dopiero teraz <laughs> powinienem zaczynać rozmawiać o tych wszystkich oznaczeniach, no ale już wtedy się z tym wyrwałem. No i cóż, mamy wszystkie trzy figurki pokazane na opakowaniu, to też flagę Afrika Korps. Tutaj, jak widzicie, już otworzyłem samo opakowanie. Od tyłu jeszcze inne zestawy i bardzo chciałem zdobyć sobie tych właśnie powstańców. Oni wyglądają świetnie. Ci niemieccy żołnierze też wyglądają bardzo, bardzo fajnie, <laughs> a ten ma świetną buźkę, więc na pewno wszystkie cztery wyglądają super. W tym w sumie chyba pięć. Wszystkie pięć wyglądają świetnie, ale myślę, że tego jeszcze zobaczycie na kanale. Jeszcze go nie kupiłem, ale może się zdecyduję. Napisane, że jest to wyprodukowane w Polsce, tak więc bardzo fajnie. Od boku jeszcze 1 do 1, jeżeli chodzi o tą figurkę. I tutaj jeszcze kod kreskowy, produkowane w Europie i jakieś tam inne tutaj oznaczenia. No dobra, wejdźmy sobie do samego zestawu, bo tak jak już przed chwilą Wam powiedziałem, już go rozpakowałem. I cóż, mamy trzy figurki, mamy też worki z piaskiem, jedną podstawkę, no i cóż, nie mamy tutaj żadnej instrukcji. Naprawdę się zdziwiłem, kiedy zauważyłem, że nie mamy tutaj żadnej instrukcji. No ale cóż, dla mnie to nie problem, ale dla takich dzieci, które, no nie wiem, na przykład takich trzyletnich, chociaż <laughs> tutaj jest napisane, że od 0 do 3 nie, ale na przykład takie czterylatki, jak sobie takie coś zobaczą, to nie wiedzą, jak na przykład założyć te okulary temu gościowi. Jak od dołu, to mogą je zniszczyć, albo coś w ten deseń. Tak samo jak tutaj to na broń. Ogólnie mogą też nie wiedzieć, jak wstawić dobrze te naboje, żeby tak to wyglądało, a nie na odwrót. No ale cóż, ja myślę, że przejdziemy sobie po kolei do każdej figurki. Zacznijmy sobie może od tej, która najmniej mi się podoba. I tak jest bardzo, bardzo fajna. Dużo tutaj jest szczegółów i mi się ona jak najbardziej podoba. Ale bardziej podobają mi się inne figurki, tak więc do nich przejdziemy po prostu później.
Na początek zobaczmy samą figurkę. Jak widzimy, ma ona podstawkę, tak jak wszystkie trzy, tak więc bardzo fajnie, żeby ułożyć na półce. No bo na przykład jak ma te bronie, teraz chcę to ułożyć, no to oczywiście tak jak ludziki Lego, będzie to spadało. Nóżki klasyczne jak w Cobi, niezadrukowane. Jeżeli chodzi o broń, tutaj mamy MP40, tak ona się prezentuje. Gdyby nie opakowanie, to bym nie wiedział. Tutaj mamy też naboje i ogólnie bardzo ładnie odwzorowane. W Lego takich fajnych broni oczywiście nie ma. Oraz mamy też Tellermine, czyli minę taką, tak jest. Tak to się prezentuje. Oczywiście tym się rzuca, potem to wybucha i tak dalej, i tak dalej. Tu możemy sobie to wczepić w rączkę figurki, bo właśnie się martwiłem, że to będzie takie jak w Lego są te takie, no kurczę, takie elementy płaskie, okrągłe, wiecie, o co mi chodzi. I to jak się wczepia w rączkę figurki, to potem ta rączka się niszczy i jest zbyt luźna, tak przynajmniej jest w moim przypadku. Tutaj na przykład fajnie, bo mamy taką jakby wypustkę na rączkę figurki, bardzo fajnie. Tutaj mamy jakieś bardzo ładne logo, z drugiej strony nic. Tutaj na czapce jeszcze mamy takie logo, ale do tego zaraz. O, wypadł mi właśnie MP40, ale to za chwilę. Zobaczmy jednak sam tors. Tors prezentuje się w ten sposób. Bardzo ładne nadruczki, naprawdę polecam tą szczegółowość. I cóż, to co mi się tutaj nie podoba, że ma on zadrukowane te okulary, a nie tak jak tamten, ściągane. No cóż, mógł on po prostu nie mieć tych okularów i mieć taką normalną główkę, ale to nie jest i tak żaden dla mnie minus. Po prostu tak mówię dla osób, które na przykład kolekcjonują i potem lubią sobie tam figurki gdzieś po bitwie pościągać okulary, czapki i tak dalej, no to to jest dla nich minus. Twareczka, no <laughs> jak najbardziej przystępna. <laughs> No i oczywiście też bardzo fajna czapeczka. Tutaj też mamy ten symbol i ogólnie jest ok. Dobra, przechodzimy do kolejnych figurek, bo one, tak jak Wam przed chwilą powiedziałam, bardziej mi się podobają, chociaż ta też nie jest taka zła. No to teraz weźmy sobie kolejnego figa jako broń MG34, czyli taki klasyczny karabin, tak on się prezentuje. Tutaj też mamy bardzo fajne naboje i na przykład jak się bawię, to też robię sobie tak. I to wtedy <laughs> naprawdę jest bardzo fajne. Kurczę, w Lego takich elementów byśmy na 100% nie mieli, bo też nie mamy żadnej takiej serii wojennej. O, zobaczcie. I to na przykład, o to mi chodziło, że jak na przykład dzieci będą takie małe, no to zamiast tak, mogą to założyć tak, jak ja <laughs> na początku nie zauważyłem, w ten sposób, a to oczywiście powinno iść w ten sposób. Tak jest. Tak więc to może być minus dla takich dzieci, no ale okej. Jeżeli chodzi o sam... Aha, tu jeszcze była jedna rzecz, tak jest. Takie coś. Teraz mam do tego zastrzeżenia, jeżeli chodzi o tę figurkę, no bo tak, możemy sobie to oczywiście położyć, możemy też ułożyć tą figurkę właśnie w takiej fajnej bojowej pozycji do strzelania, takiej snajperskiej. Teraz Wam tego nie będę pokazywał, bo nie chcę się wszystkiego tutaj rozbierać, ale zobaczcie, na opakowaniu widnieje, nawet teraz Wam to bardzo przybliżę, Że on w tej dłoni to trzyma. Tak jest. I jak chcemy sobie taką figurkę ustawić na półce, no to popatrzcie teraz na to. I co? No nie trzyma. Dajmy to tak, jak tutaj miał. I co? No tak to teraz niby trzyma, no tak to można, ale jak na przykład tutaj chcemy sobie dać tak rączki, no to tego tak nie przyczepimy, tak? O to mi tutaj chodzi. Tak więc troszeczkę słabo, ja bym to zrobił nieco grubsze, no ale niech im już tam będzie, ja sobie to zawsze ustawiam właśnie tak, że tą rączkę do góry i tak to sobie robię, o. Ale dla osób, które na przykład wolą figurki mieć tak ustawione, tak? I bronię tutaj na przykład o, w ten sposób, tak jak zrobiłem wam na pierwszym kadrze, zaraz wam to jeszcze pokażę, o, na przykład tak. I tutaj by mieli to, no to tego już tak nie będą mieli. Ok, lecimy do dalszej figurki, znaczy dalszego opisu figurki, tej właśnie figurki. Nóżki, z tego co widzę, dokładnie takie same jak tu, tak jest, dokładnie. Buciki takie, no dosyć zwyczajne, tak samo nienadrukowane nóżki. Tak w tamtym przypadku bardzo, bardzo fajny torsik. Tutaj na rączce jest chyba to samo oznaczenie, ale oczywiście na innym kolorze łapki. Z tej strony już nie ma, tak jak tam. No i bardzo ładne oznaczenia również na hełmie, z tej i z tej strony, bo też widziałem. I cóż, twarzyczka tutaj już na szczęście nie mamy tych okularków, za to bardzo fajny wyraz twarzy. No i oczywiście to wiązanie na hełm, tak jest. Cóż, bardzo fajna figurka, ale teraz przejdziemy sobie do tej, która mi najbardziej przypadła do gustu. No, weź się wyłącz. Telefon mi się zawiesił, nie umiałam zrobić cięcia, no ale już jestem z powrotem i możemy opisać sobie tą trzecią, najfajniejszą według mnie figurkę. Czyli jest to taki oto snajper wyposażony w KAR98K. Tak jest, długa nazwa broni, ale przy tym bardzo, bardzo fajny karabinek, świetnie się prezentujący i tutaj bardzo fajny plusik za to, że możemy go sobie oczywiście włożyć tutaj w tego typa plecy. O, i teraz sobie tak stoi, na przykład tak. Super rzecz, jak dla mnie bomba, świetnie to się prezentuje. I cóż, broń już opisaliśmy, teraz chodźmy do samej figurki. Pas tutaj, tak jak już przed chwilą Wam pokazałem, jeszcze go ściągnę na chwilę, żeby pokazać Wam nadruczki. I cóż, nadruczki takie dosyć zwyczajne. Na żadnej z rąk nie ma nadruków, tak samo jak na hełmie. No to jest minus tej figurki. Ale co mi się tutaj podoba? Właśnie te ściągane okularki, bo są one gumowe. I cóż, prezentują się w ten sposób. Bardzo, bardzo szczegółowe i bardzo fajne. No i tutaj też twarzyczka w ten sposób, nawet jest tutaj na tym opakowaniu pokazane, tak więc jeżeli ktoś by nie wiedział, jaką twarzyczkę ma ten typ, no to już wiecie. Bardzo fajna rzecz, tylko trzeba też uważać, bo właśnie o to mi też chodziło z tymi dziećmi małymi.
Że jak nie ma instrukcji, no to mogą na przykład to od dołu wcinać, wtedy może to zahaczyć o nos i się nieco zepsuć. No ale cóż, bardzo fajna figureczka, moja ulubiona z tego zestawu. Napiszcie też w komentarzu, która jest wasza ulubiona. A teraz przejdziemy sobie do podsumowania. Zapomniałem jeszcze dodać, że przecież w tym zestawie otrzymujemy, tak jak chyba w każdym z tych, o, <laughs> jakąś dodatkową konstrukcję. W tym przypadku są to worki z piaskiem, czyli jak dla mnie, no chyba najfajniejsze z wszystkich, chociaż jest tutaj mało elementów, na przykład w tych powstańcach Polski tam jest ich naprawdę dużo, jakaś beczka, jakiś ogieniek, kilka też drewienek, no tam jest naprawdę ich sporo, ale przy amerykańskich wojownikach też jest taka fajna mina chyba, czy coś takiego, na pewno dużo elementów, no ale okej, przyjrzyjmy się tym workom z piaskiem. Łączone są one w taki sposób, że o, bardzo letki. Trzeba by sobie nałożyć na taką powierzchnię, ale wtedy na tym drugim już tutaj by nie starczyło. Na pewno lepiej to zrobić na płytce jakiejś, ale tak i tak nie jest źle. Ja bardzo lubię te elementy. Na przykład jak mocujecie z Lego, powiedzmy, chcecie zrobić jakieś łóżko, to możecie dać tą poduszkę jako poduszkę do łóżka. I w sumie teraz <laughs> no, tak to pomyślałem. I może do tego najnowszego moca teraz wam tak zdradzę, że do Lego Świat Kamila Originals czegoś takiego użyję, ale nie jestem pewien, bo też się tymi figurkami dużo bawię. Cóż, dwa worki są w takim piaskowym kolorze, a jeden w takim ciemno-brązowym. Tak więc standardowo dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Napiszcie w komentarzu, czy ten zestaw Wam się podoba, czy chcielibyście więcej takich właśnie trzypaków figurek z Cobi, bo naprawdę ci powstańcy są świetni i chciałbym ich sobie zdobyć. Jeżeli inne Wam się podobają, to też napiszcie w komentarzu. Nie zapomnijcie również, że przełożyłem <laughs> na początek Q&A, miało być 1 maja na moim kanale. Potem się troszeczkę plany zmieniły. Miał być w poniedziałek, to znowu zmieniłem, bo moja mama w poniedziałek ma urodziny i obiecałem sobie, że nie będę nagrywał filmiku, żeby mieć dla niej więcej czasu, więc też potem przełożyłem to na sobotę, ale okazało się, że w sobotę będę u taty, a tam <laughs> jest gorsze tło do nagrywania, więc tam bym po prostu nie nagrywał Q&A, żebyście mnie widzieli. I też nie miałbym laptopa, na którym mógłbym sprawdzać wasze pytanie. Tak więc <laughs> teraz dokładna data to teraz podawana. Tak jest, nie zmieniamy już. Dokładna data to jest 17 kwietnia, czyli kiedy to nagrywam, kiedy wy to pewnie oglądacie, bo wtedy też to wrzuciłem. Jutro, tak jest, jutro w piątek, 17 kwietnia pojawi się film z odpowiedziami na wasze pytania Q&A, bo też <laughs> widziałem, że jest ich naprawdę sporo, bardzo dużo jest tych pytań i z tego powodu się też cieszę. 1 maja za to ogłoszę coś innego, ale na razie nie zdradzę Wam, co to będzie.
No i dobrze, <laughs> bo się rozgadałem w tym krótkim podsumowaniu. Tak więc cóż, jeszcze raz Wam wielkie dzięki. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli tego nie mówiłem, jeżeli to mówiłem, no to poprawcie mnie w komentarzach. Jeżeli ogólnie sam mój kanał Wam się spodobał i chcielibyście na przykład zobaczyć to Q&A albo to coś, co planuję na 1 maja, no to też zasubskrybujcie i żeby nie przegapić jeszcze innych filmików, no to też dajcie dzwoneczek. Właśnie w ostatnich dniach bardzo dobrze się rozwija mój kanał, bo na początek było, wahało się pomiędzy 369 a 371. Ciągle ktoś mi odejmował i dodawał subskrypcje, ale wczoraj jak sobie weszłem na czasie, to przychodziło mi pełno powiadomień, że ten, ten, ten zasubskrybował twój kanał i ja mówię, ja pierdzielę, ale super. I ogólnie w tym czasie, kiedy to nagrywam, no to mam już 380 subskrypcji. Tak więc cóż, jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. No to cześć.